Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tak zwanym algorytmie sortowania przez wstawianie. Jak zwykle na początku tego odcinka chciałem Państwa zachęcić do spojrzenia na stronę laboratorium w przypadku, jeżeli mielibyście jakiekolwiek wątpliwości odnośnie kodu, który będziemy przerabiać. Możecie Państwo także zajrzeć na moją stronę Epistemi. Ona jest bodajże tutaj jako druga, powinna się tworzyć w wyszukiwarce. No i w zakładce informatyka w tym miejscu po świętach także postaram się wrzucić wszystkie materiały, które przerobiliśmy. Zatem przejdźmy w takim razie bez straty czasu do naszego algorytmu. Tą sekcję Państwu najpewniej przewinę. Ok, zatem otwórzmy sobie teraz nasz plik. Nazwijmy go bardzo oryginalnie wstawianie do y i zaczynamy. Pierwsza ważna sprawa. Jak zwykle na początku tworzymy tablicę, którą będziemy chcieli w przyszłości posortować. Niech to będzie takie dosyć 1, no i 0, 9. Ok, w takim razie taką tablicę mamy posortować. Utwórzmy sobie także jak zazwyczaj zmienną przechowującą długość naszej tablicy, czyli w tym wypadku to będzie len od tab. W następnej kolejności przejdźmy do stworzenia sobie pętli, która w tym wypadku będzie działała od elementu niezerowego, tylko od elementu pierwszego. Zatem i tutaj też taka jest dosyć ważna sprawa odnośnie sortowania przez wstawianie. My, drodzy Państwo, zakładamy, iż element pierwszy w sortowaniu przez wstawianie jest elementem już posortowanym. Następny, przez to w następnej kolejności sortujemy odpowiednio wszystkie pozostałe elementy, za wyjątkiem można powiedzieć tego, które już od razu wstawiamy na pewne miejsce. Czyli w takim razie możemy sobie wykonać to w ten sposób: for i in range od 1 do n. Jak wiemy, range wykona się w zakresie od teraz 1 do n-1. Czyli w tym wypadku, jeżeli długość naszego zbioru jest równa 6, to wykona się od 1 do. W dalszej kolejności, drodzy Państwo, musimy sobie stworzyć naszą zmienną j, która będzie nam umożliwiała przechodzenie po poprzednich elementach i porównywanie ich z danym elementem, który w danej chwili rozpatrujemy. To znaczy, utwórzmy sobie przykładowo teraz zmienną j i niech ona będzie równa i minus 1. Dlaczego akurat i minus 1? Ponieważ w pierwszym obiegu będziemy porównywać element 1 z elementem 0, tak? Czyli no, nie moglibyśmy napisać po prostu j równe i, musimy tu napisać i minus 1 na j. W takim razie, mając już to zdefiniowane, przejdźmy sobie do zdefiniowania zmiennej pomocniczej. Zmienna pomocnicza w tym wypadku będzie nam służyła do przechowywania aktualnie porównywanego elementu. Jest ona mega ważna, jak zresztą zaraz pokażę, co by było w przeciwnym wypadku, jakbyśmy jej nie zdefiniowali, ale nazwijmy sobie ją może w takim razie, żeby było wszystko jasne, porównujące. O, Porównująca. To się równa tab od i. Teraz w takim razie, mając już to zdefiniowane, będziemy sobie przechodzić od naszego, na przykład przykładowo element i w tym wypadku byłby równy 2, 3, 3, no to w takim razie będziemy sobie porównywać wszystkie jakby niejako te elementy i na samym końcu dopasujemy odpowiednie miejsce tą jedynkę. Ona w tym wypadku trafi na sam początek. Ale w każdym razie zdefiniujmy sobie tą pętlę, dopóki nasz element j będzie większy bądź równy od 0, to znaczy będzie większy od minus 1, a także dopóki nasz element tab od j, czyli nasz element niejako poprzedni, sortowanie przez wstawianie z własnego doświadczenia przerobić na własną rękę na przykładowo takiej tablicy. Dla i równego 1, wówczas j jest równe 0, porównujemy. Jeżeli tab od j, czyli w tym wypadku piątka, będzie większa od porównującej zmiennej, od zmiennej porównującej, czyli w tym wypadku tab od i, czyli od ósemki, to wówczas byśmy tą piątkę dali tu. Ale że piątka jest mniejsza, no to w tym wypadku nic tu nie będziemy robić, ale to zaraz jeszcze. Czyli w takim razie tab od j plus 1 to się równa tab od j. No i w następnym obiegu będziemy zmniejszać nasze j o 1. Ok, czyli w takim razie analizujemy dla kolejnego obiegu. W tym wypadku to już się wykonało. Przechodzimy do i równego 2. I równe 2, w tym wypadku to będzie 3, j w tym wypadku będzie 2, czyli tab od j będzie początkowe równe 8. Czyli w takim razie widzimy, że ponieważ tab od j, czyli ósemka, jest większa od trójki, to powinniśmy na miejsce j plus 1, czyli w tym wypadku na miejsce trójki, wstawić ósemkę. No zgadza się, zamienimy sobie w tak, prawda? Zamienimy sobie. No i teraz popatrzmy. J się zmniejsza o 1. Trójkę mamy cały czas niejako w domyśle, ponieważ ją przechowujemy w zmiennej porównującej. Dobrze, a zatem w tym miejscu tak de facto mamy jeszcze ósemkę. Natomiast my już na nią nie patrzymy, dlatego ja to miejsce zostawię już puste. Przejdźmy zatem w takim razie do kolejnego obiegu tej pętli. J zmniejszyło nam się o 1, czyli w tym wypadku już wskazuje na ten element, czyli w takim razie porównujemy element piątkę z elementem tym porównującym, które niejako tutaj jest w domyśle. Czyli piątka jest większa od trójki, czyli w takim razie piątkę damy w to miejsce. W tym miejscu w domyśle nic nie ma, natomiast w rzeczywistości jest piątka. Czyli teraz w takim razie na miejsce tej piątki musimy wstawić element porównujący, czyli tą zmienną naszą porównującą. Czyli w takim razie wstawiamy sobie na miejsce tab od J plus 1. Dlaczego j plus 1? Ponieważ zauważ, w tym ostatnim obiegu pętli j zmniejszyła ci się jeszcze o 1, prawda? J zmniejszyła ci się jeszcze o 1. Nie patrz na tą początkową, tylko na wartość końcową. Zatem, by dostać się do ostatniej znanej ci położenia tej j, to musisz do tego dodać jedynkę. No i do tego przypisujemy teraz zmienną porównującą. No i w tym wypadku to już chyba byłoby tyle odnośnie algorytmu sortowania przez wstawianie, czyli w tym miejscu jeszcze sobie damy, tam bodajże tutaj to było, tak, i to tylko usuniemy. Dobra. No, czyli teraz możemy sobie zapisać for k tab print str, konwertujemy k na typ str. W następnej kolejności możemy sobie zdefiniować jakiś separator end none i tak naprawdę to jest tyle odnośnie tego algorytmu. Tutaj możliwe, że mam jeszcze chwilę czasu, dlatego dopowiem sobie jedną rzecz. Mianowicie, jeżeli masz problem ze zrozumieniem tego algorytmu, to jest normalne, nie martw się, ten algorytm jest mega głupi, go się nie stosuje absolutnie poza maturą, natomiast on pozwala ci głębiej spojrzeć niejako w informatykę. Możliwe, że dlatego go się stosuje na maturze. Ok, zróbmy sobie w takim razie, jeszcze raz przeanalizujmy dla paru tutaj zmiennych działanie tego algorytmu. Czyli mamy tutaj przykładowo taką naszą tablicę. No i sprawdźmy. Dla i równego 1, wówczas j będzie równe 0 w tym pierwszym akurat obiegu. Porównująca jest równa tab od 1, czyli w tym wypadku 8. I teraz tak, j w tym wypadku jest większy od minus 1, czyli to się zgadza. Natomiast tab od j, czyli piątka, nie jest większy, czyli w takim razie to się nie wykona. No i do tab od j plus 1, czyli w tym wypadku od tab od 1, czyli do ósemki, przypisze się ósemka, czyli nic się nie zmieni. To jest dla i równego 1. Dla i równego 2, to już będzie ciekawsze, początkowo j jest równe 1, porównująca jest równa tab od 2, czyli w tym wypadku jest równa 3. Dopóki j jest większe od minus 1, to jest prawdziwe, tab od j, czyli to będzie w tym wypadku tab od 1, czyli ósemka. Ósemka jest większa od zmiennej porównującej, czyli od trójki, czyli to się zgadza. Czyli w takim razie tab od j plus 1, czyli do miejsca, na którym jest trójka, czyli w takim razie zapiszmy sobie teraz tę tablicę.
Na miejsce tego wstawi się ósemka i dalej j się zmniejszy o 1 w dalszej kolejności, czyli j to się równa 0 i w dalszej kolejności mamy teraz tab od j, czyli tab od 0, czyli mamy naszą piątkę. Piątka jest większa od naszej zmiennej porównującej, która w domyśle jest w tym miejscu, w rzeczywistości tu jest ósemka, czyli w takim razie do miejsca tego dopisze się w takim razie piątka, czyli piątka się teraz zamieni. No i to miejsce nam teraz pozostaje puste. I oczywiście j w tym wypadku, j to się równa minus 1. Przepraszam, j to się równa minus 1. No i teraz w takim razie do naszej tablicy, czyli do tego w miejscu j plus 1, czyli w tym wypadku j plus 1 to będzie j równe 0, czyli tablica od 0, czyli do tego początkowego elementu, do tego wstawi się nam nasza zmienna porównująca, czyli 3. W taki sposób właśnie działa nasz algorytm. Więcej już obiegów pętli mam nadzieję, że nie muszę robić. Jest to już dosyć logiczne dla Państwa. W takim razie to tyle byłoby w sprawie tego algorytmu. Dziękuję Państwu za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.